Zapraszam dzisiaj na deser z pierników, bananów i śmietany. Ciastka pierniki przekrój wzdłuż na pół, banany pokrój w plastry. W misce umieść śmietanę kremówkę i ubij ją, ale nie na sztywno. Na talerzyku ułóż pierniki w kształcie koła. Polej je śmietaną, a na niej ułóż plastry bananów. Powtórz warstwy piernika, śmietany i banana, aż do wyczerpania składników, formując deser w kształcie kopca. Kopiec polej pozostałą śmietaną i wstaw do lodówki na kilka godzin. Przed podaniem deser posyp startą czekoladą. Smacznego!